A co to zobaczymy. Pan Iszkowski, bardzo proszę.
Panie premierze, dzień dobry państwu. W tą stronę się odwrócę. No, występować pierwszym to jest duża odpowiedzialność. Po pierwsze chcę przypomnieć, że niestety to ja jestem ten posłaniec, który po pierwsze w grudniu dwa tysiące dziewiątego roku powiedział, że jak rząd się nie dogada z internautami, to będzie miał e-demonstrację. Tak samo w maju zeszłego roku na spotkaniu z panem premierem też mówiłem o ACTA, że też to będzie problem. Zaczynam się bać o własną głowę, bo taki posłaniec to z reguły się ścina później za złe wiadomości. Nie słychać? Tak, dobrze. Co do... Nie, ja do pana premiera kamery sobie. Co do tutaj sprawy. Ja jestem przedstawicielem organizacji biznesowej grupującej firmy, które po pierwsze dostarczają internet, czyli dostęp do internetu i chcę powiedzieć, że oprócz przypadków wtedy, kiedy to zagraża bezpieczeństwu, jest podpisywane przez sąd. W żadnym innym przypadku nie chcemy naruszać tajemnicy korespondencji elektronicznej i nie chcemy infiltrować internetu w żaden sposób. Oczywiście z wyjątkiem wtedy, kiedy jest to uzasadnione prawnie. Druga sprawa, mamy na pokładzie firmy, które zajmują się dostarczaniem kontentu. Te firmy oczywiście w pewien sposób profilują swoich użytkowników tylko dlatego, żeby reklama lepiej docierała do określonych grup użytkowników, dlatego że większość użytkowników internetu nie chce płacić za kontent. W związku z tym jedynie reklama jest w stanie dostarczyć pieniądze na prowadzenie tego biznesu. To tyle na temat tych firm. A teraz może zupełnie z innej, z innej rzeczy, której tu będzie na pewno wielokrotnie mówione. Ja chciałbym powiedzieć, żeby Ministerstwo Administracji Cyfrowej oddać z powrotem, to znaczy w rejon, do którego zostało stworzone. Mianowicie ACTA jest problemem Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego i w związku z tym może by Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego ustaliło między twórcami a środowiskiem internetowym, jakie nowe zasady mają panować w realizacji prawa autorskiego, czyli jakie mają być relacje między twórcami a środowiskiem, które z tego korzysta. Również chciałbym stwierdzić, że ACTA jest umową handlową i niestety Ministerstwo Gospodarki nie przygotowało analizy ekonomicznej akty. To znaczy nie wiemy, ile z punktu widzenia gospodarki Polski będzie pozytywnego wdrożenia akty, a ile będzie elementów negatywnych.
Ministerstwo Administracji Cyfrowej jest nam o tyle potrzebne, że po pierwsze potrzebujemy dalszych działań w kierunku przygotowania sieci do dużej przepustowości i do tego potrzebne jest uchwalenie nowych praw, nowych rozporządzeń. I jeżeli tego nie zrobimy w najbliższym czasie, to owszem, będziemy mieli internet taki, jaki jest dzisiaj, tylko że ten internet jest stosunkowo wolny i niestety dziurawy, to znaczy w wielu miejscach jeszcze nie występuje. Również w zakresie systemów teleinformatycznych państwa, które też ostatnio dały znać ich brak, już nie wspomnę o ustawie refundacyjnej zdrowotnej, brakuje planu informatyzacji państwa tam, gdzie należałoby włożyć te systemy, które mają szansę być w najbliższym czasie zrealizowane i zwiększyć efektywność administracji w Polsce. Przepraszam bardzo, że o tym mówię w kontekście tego, co się Państwo wszyscy spotkaliśmy tutaj, ale wydaje mi się, że trzeba sprawę postawić jasno. Za ACTA odpowiada Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego oraz Ministerstwo Gospodarki. Oczywiście pan minister Boni jako minister Ministerstwa Administracji i Cyfryzacji, zgodnie z zapisem działu informatyzacja, odpowiada za społeczeństwo cyfrowe, czyli jest stroną po stronie internautów w dyskusji z Ministerstwem Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Dziękuję bardzo.